Z tej strony Aleksandrowski, witam was w takim chyba już ostatnim odcinku z takiej serii, którą miałem tworzyć z Anarchii SMP3 na temat tam paru teorii. No ale co, niestety już została zapowiedziana data i ogólnie już wiemy dużo informacji, wiemy o nowych członkach, wiemy o starych członkach, jacy będą. I właśnie też jest nawet trailer o Anarchii SMP, przeanalizujemy go, przeanalizujemy też listę osób, które mają dołączyć. I chciałem wam powiedzieć, jeśli macie jak na jakieś propozycje, na przykład na jakąś tam jakby taką serię właśnie, na przykład tam z Anarchii SMP3, no jakby jakieś tam, nie wiem, teorie czy coś, no to piszcie, ja chętnie zastanowię się nad tym, może coś takiego ponagrywamy. I chcę wam powiedzieć, że już niedługo szykuje się dużo takich długich filmów ciekawych na moim kanale. Oczywiście kolejny odcinek z Dinocrafta się na pewno niedługo szykuje. A co chciałem tak poza tym powiedzieć? No jak ktoś chce, to niech zostawi łapkę w górę i suba. No i co? My chyba przejdziemy do analizy traileru o Anarchii SMP3. Będziemy tam trochę wychwytywać, będziemy tam patrzeć, co tam jest i takie tam. No i będzie też zapowiedziana data Anarchii SMP sezonu trzeciego. Tutaj mamy piękny trailer Anarchia SMP sezon trzeci, już to ma 76 tysięcy wyświetleń. I jeszcze tutaj nawet mamy data 7 listopada o godzinie 18. Jeśli ktoś wie, kiedy to jest 7 listopada, to to jest piątek. No raczej nie ma co tu się dziwić. A więc co? Obejrzyjmy sobie trailer Anarchii SMP w sezonie trzecim.
Przeżyłem 24 godziny na najtrudniejszym serwerze Minecraft, czyli na Anarchii. Jest to serwer SMP, na którym
Powiem tak, to co mi od razu się podoba, no to w ogóle ta animacja w tym trailerze, bardzo fajne. Ogólnie ten trailer mi się kojarzy z jakimś tam, nie wiem, jakąś animacją właśnie od Minecrafta, tylko dajcie znać, czego ja tak nie pamiętam. Ale chciałem powiedzieć, kurczę, tak szczerze mówię, kurczę, jak fajnie byłoby się dostać na Anarchię SMP sezon trzeci. Dlatego zostawcie suba, to się może dostanę.
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should have warning. It's dangerous. I'm
Teraz tak, dwie rzeczy, bardzo fajna muzyka do tego traileru, jak w Sagi fajna muza. A druga sprawa, to co od razu też zauważyłem na początku tego traileru, że on, czy, nie wiem, czy to nie jest takie nawiązanie do filmu Minecraft, tak totalnie szczerze, no bo też tam mamy ten motyw, że jeśli na przykład się przenosi do świata Minecraft, no to na przykład tutaj Sagi się przenosi do świata Anarchii, jakby zaraz zobaczycie.
falling. There's no escape. I can't wait to need a hit. Baby, give me
No to jest takie nawiązanie z ten portal.
it. You're dangerous. I'm loving it.
No i tutaj już widzimy pierwszych graczy, jest Xfers, Dravius, jest Jakub. Polu, tu już widać większość, na pewno tak, widzimy Stawsona, widzimy Hozota, to wiadomo, Utopika, Polu, Kapilota, Zeftisa. Ogólnie Zeftis mnie zaskoczył, że będzie. Tutaj mamy jeszcze Bookera oczywiście. Mantisa, Nerumi. O, tutaj lepiej widać. No i tutaj mamy, i faktycznie jest Trampek, bo tutaj jest jego skin, czyli raczej powraca. Ogólnie zastanawiałem się, bo nie wiem, czy tutaj jest też Krarfi, to mnie zdziwiło ogólnie, że będzie. Ale nie, tak zastanawiam się, bo to jest jakiś dziwny skin. Ja tak się zastanawiam, kto to jest. Tak mówię, no chyba to jest S. I faktycznie nawet tutaj w miniaturce to jest S, bo tak szczerze jak przyjrzycie się skinowi, no to S też będzie na anarchii. I tak szczerze, jeśli mówiąc, kto jeszcze będzie, to szczerze mam takie wrażenie, że mało twórców będzie, choć jeszcze tam wiem, że podczas jeszcze dalszego oglądania traileru jeszcze chyba będą jakieś dwóch czy trzech, nie pamiętam już. Zaraz zobaczymy. No wiadomo, anarchia to anarchia. Krarfi, znaczy jakby szczerze nie wiem szczerze czemu Krarfi. Jakby, aż zaraz może zobaczymy jego kanał, czy on ma dużo subów, bo dla mnie trochę to jest jak powtórka z tymi igrzyskami, z takiego. Że jakby on tam zaprosił na przykład Micze, który nie był jakimś dużym youtuberem, ale to takie moje zdanie, tam dużo ludzi ma takie jest kontrowersyjnych wokół tego tematu. Anarchia SMP powraca. No to fajnie. <laughs> XFL. No to już widać, że powrót, że jakieś customowe struktury i też mamy Felmeusza. Trampek, Dranhis, wiadomo, Dranhis to Dranhis. No jest Peter, go nie było, no i są. Wszystko na żywo. I szczerze powiem tak, po tym napiszę, to ja się boję, czy Anarchia SMP nie będzie jak z tymi igrzyskami, czy ona nie będzie jakby cała na żywo, choć raczej nie, że to będzie też tak, że dużo osób będzie chciało no nagrywać tego, znaczy po prostu to, no, to będzie na pewno długi sezon, jestem pewien. Zobaczymy, jak to pójdzie, tylko powiem tak, liczę na to, że tych struktur nie jest za dużo, bo jeśli będzie ich trochę za dużo, to według mnie to może jakby się wielu graczom znudzić, ale nie wiem, zobaczymy. I kolejna sprawa, liczę na to, że filmy będą wychodzić regularnie, a nie, że na przykład Mantis poświęca pół roku na zrobienie filmu, jednego filmu o anarchii. <laughs> Żeby to nie było jak z tym Emberwoodem na przykład, bo jakby nie, Emberwood fajny, ale nie chcę jakby czegoś takiego, żeby było. I tu widać dużo jakichś customowych struktur, na przykład tutaj mamy chyba, to jest chyba też jakaś ta struktura, domki jakieś, no ciekawie się zapowiada. Czy na pewno Peter wszystko zgryfuje? <laughs> Jest Zeftis, zaskoczył mnie, że będzie. Na żywo już 7 listopada. No więc to jest na pewno. Tutaj mamy jeszcze ten filmik od Kralfiego na TikToku. Tutaj mamy wszystkich różnych członków, teraz wam pokażę.
Anko, słuchaj, ja już mam pełną listę osób wpisaną, więc ja już do ciebie podsyłam i możemy tak właściwie zapraszać. Ale właśnie, weź mi powiedz jeszcze jedną rzecz. Czekaj, bo w kuchni to mam.
Chyba ma Rexa 5 w ogóle, tak patrzę, bo to patrzę, bo tak założyłem na myszkę. I tutaj mamy członków. No i tutaj mamy, wiadomo, na przykład tutaj nowy S, na pewno tutaj mamy tego Nerumi, Polu i jest tutaj też Assassinek, tutaj nie wiem, ale tak jak faktycznie tutaj przeczytam, że to wychodzi to Assassinek.
I to, co jest śmieszne, że właśnie on się tutaj wpisuje.
I mówcie jeszcze, piszcie w komentarzach, kogo z was mam jeszcze dodać. To szybko dodam. Nie, nie, nie. No siemanko.
No i teraz... A, sorry, że tak przerwałem, ale jakoś tak wyszło. Dobra, poczekajcie. To jest kanał Kralfiego. 4000. Jakby po prostu według mnie Sagi go dodał z dwóch powodów. Po pierwsze, że on po prostu ma potencjał na bycie fajnym twórcą. I po drugie, on może być tym trzecim tajnym członkiem, który będzie w tym jego specjalnym kanale ten Sagi Intrusters, nie pamiętam, jak on się nazywa. No tego. Tutaj mamy Sagiego, tutaj ma ten swój sekretny kanał Sagi Intrusters i to są nawet jakieś filmy, nawet nie wiedziałem. Ale tam coś mi właśnie zapowiedzieli. No i chyba tutaj właśnie będzie na pewno, tak mi się zdaje, Clarfi. To będzie tą trzecią osobą. Znaczy nie, może jeśli ktoś jeszcze, no to dajcie znać, kogo obstawiacie. No i co, to szczerze tyle, jeśli chodzi o takie informacje. Wiemy, kiedy wyjdzie, wiemy już o większości członkach. Zobaczymy w ogóle, kto jeszcze będzie. Na pewno podczas tego live'a się dowiemy, na pewno będę sobie może oglądał z kimś, z kolegami, takie tam. Ja wam na pewno życzę miłego oglądania, na przykład takiego tej Anarchii SMP sezonu trzeciego. No i chciałem wam powiedzieć, jeśli macie jakieś pomysły jeszcze na tą, nie wiem, może być taką serię od teorii na temat Anarchii SMP 3, to dajcie znać, może coś tam napiszcie w komentarzach, może coś tam wymyślę. Więc to na tyle, ja wam życzę miłego wieczoru, czy tam dnia, kiedy zależy, kiedy to oglądacie. I na razie.